Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Witam się z Wami w odcinku numer pięćdziesiąt jeden i dzisiaj ponownie nadaję do Was z samochodu, aczkolwiek parę godzin później niż zwykle, dlatego że rano inne obowiązki wezwały mnie do tego, żeby się nimi zająć. Niemniej jednak, idąc do tematu, dzisiaj stwierdziłem, że nagram Wam odcinek, w którym postaram się udzielić odpowiedzi na pytanie, co interesuje biura rachunkowe. Skąd tak postawione pytanie? No stąd, że przez dwa dni miałem okazję prowadzić Międzynarodowy Kongres, Kongres Biur Rachunkowych, który odbywał się w Kielcach. Było to dwudniowe wydarzenie zorganizowane już po raz drugi, aczkolwiek pod inną nieco nazwą. I jego organizatorami były Targi Kielce oraz Rudnicka Audit Partners. Wydarzenie to było zrealizowane we współpracy z Adviser oraz z firmą GetSix i z całym szeregiem innych partnerów, którzy tutaj to wydarzenie wspomagali. Partnerem merytorycznym całego kongresu w tym roku była Fundacja Pro Progressio, którą ja mam przyjemność na co dzień prowadzić, także też cieszy nas to, że mogliśmy uczestniczyć przy przebiegu całego tego wydarzenia. A ja, tak jak wspomniałem we wstępie do dzisiejszego podcastu, byłem osobą, która prowadziła i moderowała większość paneli dyskusyjnych w tym wydarzeniu. I jak ono wyglądało? No z jednej strony kongres dwudniowy, który miał część, która była realizowana na głównej sali i tam odbywały się panele dyskusyjne, prezentacje, wystąpienia eksperckie, a z drugiej strony część warsztatowa. Tych warsztatów było bardzo dużo. Były cztery bloki po cztery warsztaty podzielone na dwa dni, więc dla każdego coś dobrego, bo tematyka przeróżna, wszechstronna. I jak miałem okazję zobaczyć, sale wypełnione uczestnikami dosyć mocno. Sama liczba uczestników tego kongresu była w okolicach trzystu osób, także dosyć sporo. A wszystkie te czynności jakby merytoryczne, czyli wykłady, prezentacje plus warsztaty, były też uzupełnione taką częścią wystawienniczą, gdzie we foyer było kilkadziesiąt różnych stoisk, na których wystawiały się firmy dostarczające różnego typu rozwiązania, technologie dla biur rachunkowych, dla świata finansów, księgowości, zarządzania kadrami i płacami. Także tak możemy powiedzieć, że logistycznie wyglądało całe to wydarzenie.
Co można tutaj do tego jeszcze dopowiedzieć? Powiem Wam szczerze, że jako partner merytoryczny dosyć mocno zwróciłem uwagę na to, jaka tematyka była w tym roku dobrana do przebiegu całego kongresu i która z nich, z niej interesowała najbardziej uczestników. I to była wszechstronna w ogóle opcja tematyczna, bo od elektronizacji procesów dokumentacyjnych poprzez cyberbezpieczeństwo, robotyzację, kwestie H R-owe, rotację pracowników, lojalność klientów biur rachunkowych, no to, to, to jest tak szeroki wachlarz, że mm, aż sam byłem zdziwiony, że można to wszystko zmieścić w jednym kongresie, ale się udało, aczkolwiek nie ukrywam, że pozostał niedosyt. Część z tematów była zaznaczona w wystąpieniach i widać było, że publiczność chce tej wiedzy więcej i jednym z takich głównych obszarów, który no dosyć mocno nie dość, że przedłużył czas samych dyskusji, ale rzeczywiście budził duże zainteresowanie, no to była kwestia cyberbezpieczeństwa. Także widać, że w tym kierunku zainteresowanie biur rachunkowych również idzie. To, co jeszcze warto jest wspomnieć o, o elektronizacji procesów, no to to, że tutaj jednym z patronów honorowych tego wydarzenia było Ministerstwo Finansów i przedstawiciel ministerstwa, konkretnie do spraw informatyzacji, mówił, jak bardzo ta elektronizacja będzie się dalej rozwijać. Także ministerstwo nam funduje kolejne etapy elektronizacji procesów finansowo-księgowych i, i tego możemy się spodziewać w kolejnych miesiącach i latach. Także świat finansów, rachunkowości, biur rachunkowych no nie obejdzie się o, od kolejnych zmian automatyzujących szereg różnego typu procesów związanych z wykonywaną pracą przez biura rachunkowe. To, co też warto jest podkreślić, to ta digitalizacja i cyfryzacja oraz robotyzacja będzie coraz bardziej dominująca. I tu niezależnie od panelu, który był prowadzony, dyskusji, wystąpienia, to ten temat się dosyć często pojawiał. To, czym biura były jeszcze mocno zainteresowane, no to usługami dodatkowymi, które mm, mogą wspierać działalność biur rachunkowych albo mogą być przez nie rekomendowane. Tu unikam słowa doradztwo, aczkolwiek, aczkolwiek takie padało również podczas wielu różnych wystąpień, dlatego że jak sam pogłębiłem troszeczkę swoją wiedzę z zakresu biur rachunkowych, bycie księgowym nie oznacza bycie doradcą finansowym. To wymaga zupełnie innych uprawnień, zupełnie innych umiejętności, ale też i kwalifikacji. Także do doradztwa to kawałek drogi, natomiast do takiego bycia konsultantem, może tak to nazwijmy, albo wskazywania dodatkowych możliwości, z jakich klienci biur rachunkowych mogą korzystać No to, to, to myślę, że tutaj tego typu stwierdzenie jest jak najbardziej na miejscu. I tymi usługami dodatkowymi, które są świadczone na rynku przez inne firmy, przez inne podmioty, ale do których warto jest skierować klientów biur rachunkowych, no to są na przykład usługi faktoringu albo windykacji. Są to obszary, które no, mogą wspomóc płynność finansową klientów biur rachunkowych, a jak pewnie część z Was wie, ostatnie lata raczej nie sprzyjają dobrej płynności finansowej i coraz dłuższe są terminy płatności różnego typu podmiotów, co skutkuje tym, że głównie sektor małych i średnich przedsiębiorstw z tą płynnością zaczyna mieć wyzwania, bądź już nawet ma te wyzwania całkiem zaawansowane. Odpowiedzią na nie są różnego typu usługi faktoringowe i windykacyjne, które się rozwijają. Firmy dostarczają różnego typu narzędzia. Płatności za wystawione faktury odbywają się praktycznie natychmiast, a przelewy nawet do kilkunastu minut, bo są realizowane w tych tak zwanych szybkich przelewach. Także warto jest, aby biura rachunkowe miały na uwadze dodatkowe usługi, które mogą wpłynąć na zwiększenie lojalności klientów współpracujących z rzeczonymi biurami rachunkowymi. To, co jeszcze wybrzmiewało na forum, no to oczywiście informacje związane z Białą Księgą Vatowską i tutaj podkreślanie, jak istotne jest sprawdzanie kont, na które w tej chwili dokonujemy płatności oraz konsekwencje, jakie mogą rodzić wpłaty na konta, które nie istnieją w Białej Księdze. Także tego typu wiedza również się pokazała. To, co wzbudziło moje zainteresowanie, to jedno z wystąpień eksperckich przedstawiciela Infora, a konkretnie trenera biznesu związanego z platformą Inforlex. Muszę Wam powiedzieć, że ja tej platformy nie znałem, a wywołała ona dosyć mocne moje zainteresowanie. I jak widać, w Inforlex są przedstawione ogromne bazy wiedzy związane zarówno z aktami prawnymi, jak i też książkami, artykułami, publikacjami, które pojawiają się w różnego typu mediach zarządzanych przez Infora, natomiast super fajnie uporządkowane i pokazujące, które w ogóle interpelacje czy które artykuły są aktualne. Dzięki czemu użytkownicy, jakimi są biura rachunkowe, mają stały dostęp do bieżącej wiedzy i aktów prawnych związanych z finansami, księgowością, kadrami i płacami. Także polecam Wam, to ja osobiście, zwrócenie uwagi na platformę Inforlex, bo rzeczywiście no, no robi, no, na mnie zrobiła wrażenie. Także jeżeli jesteście związani z tematyką biur rachunkowych, to myślę, że warto, a nie korzystacie z tej platformy, to warto jest na nią zwrócić uwagę. Drugi ważny element, ten, o którym już wspomniałem dwa słowa wcześniej, to było cyberbezpieczeństwo. Tutaj panel dyskusyjny był dosyć rozbudowany, dlatego że brali w nim udział zarówno przedstawiciele mm, policji, e, przedstawiciele samych biur rachunkowych oraz firmy zajmujące się cyberbezpieczeństwem, ale też i odratowywaniem danych. I tutaj te, ten wywody były naprawdę mega, mega ciekawe. A dowiedzieliśmy się, że praktycznie codziennie jesteśmy świadkami różnego typu ataków na wykradzenie naszych danych bądź dostęp do naszych systemów i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj cyberbezpieczeństwo stanęło się bardzo ważnym elementem życia biur rachunkowych oraz w ogóle świata instytucji finansowych. I to, co zostało podkreślone w dyskusji, to to, że musimy bardzo mocno zwracać uwagę na to, i w jaki sposób mamy pozabezpieczane systemy, jak często zmieniamy hasła, co się dzieje przy aktualności różnego typu platform, w jaki sposób korzystamy z serwerów osadzonych w chmurze, bądź tych, które mamy na terenie naszej własnej organizacji, co robią nasi pracownicy, kiedy na przykład znajdą na podłodze leżący pendrive, czy wkładają go sobie w komputery, żeby zobaczyć, co tam na nim jest i przypadkiem nie wpuszczają różnego typu zagrożeń do sieci korporacyjnej, w jaki sposób wygląda odpowiadanie na maile, klikanie linków, które są w nich zawierane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także sama tematyka cyberbezpieczeństwa była bardzo wnikliwie tutaj poruszona i budziła duże zainteresowanie uczestników całego kongresu. Kolejnym tematem, który też był, cieszył się zainteresowaniem, była rotacja pracowników. Jak podano, ta rotacja w biurach rachunkowych przekracza trzydzieści procent, czyli jest to dosyć znaczący wolumen. No i pytania, które padały z sali, to co zrobić, żeby temu zaradzić. I od to, co jak w odpowiedziach padało, no to oczywiście szeregi różnych programów benefitowych, ale też i skupienie się na rozwoju i uatrakcyjnieniu pracy poszczególnym pracownikom. I ten rozwój, jak się okazało, wcale niekoniecznie musi być rozwojem czysto kompetencji wynikających z pracy danego przedstawiciela biura rachunkowego, bo czasami jest to rozwój kompetencji miękkich bądź twardych, zupełnie niezwiązanych z pracą, ale cieszących się zainteresowaniem samych pracowników. I dzięki temu, że niektóre biura rachunkowe czy też firmy zatrudniające księgowych tego typu programy mają wdrożone, to te mogą się cieszyć nieco większą lojalnością wśród swoich pracowników. Jeśli mowa o lojalnie, lojalności, no to również pojawił się temat lojalności samych klientów, którzy to e, są ze swoimi firmami i wydźwięk tutaj był dosyć pozytywny, czyli generalnie klienci są lojalni wobec biur rachunkowych, które dla nich pracują i raczej nie zdarza się często, aby takie, takie zmiany pomiędzy jednym a drugim biurem następowały. Aczkolwiek to, co wymieniłem kilka zdań temu, czyli rozwijanie swoich rekomendacji o dodatkowe usługi powoduje, powoduje, że ta lojalność klienta końcowego wobec samego biura rachunkowego coraz bardziej wzrasta.
E, Idąc może już do końca naszego dzisiejszego spotkania, myślę, że kongres ten pokazał, że biura rachunkowe i pracujący tam ludzie są absolutnie głodni wiedzy. Spotkanie trzystu osób, które były na tym kongresie obecne przez pełne dwa dni, no mnie utwierdziło w przekonaniu, że tematyka, która była tam poruszana, jest dla biur rachunkowych istotna i biura rachunkowe chcą mieć dostęp do takiej wiedzy, chcą wiedzieć, jakie technologie są dostępne na rynku, chcą wiedzieć, jakie zmiany prawne funduje nam ustawodawca, chcą wiedzieć, w jaki sposób zabezpieczać się przed atakami ze stron zewnętrznych na swoje własne systemy wewnętrzne, firmowe i tak dalej, i tak dalej. Także ten głód wiedzy, chęć pogłębienia wiedzy tutaj była bardzo, bardzo istotna i myślę, że wymaga jeszcze dalszego pogłębiania. To, co też interesowało uczestników i, i o co pytania padały z sali, no to właśnie kwestie proceduralne, legislacyjne, w jaki sposób sobie radzić, co nas czeka i tego typu zadania. Także ten, ten głód wiedzy był absolutnie wszechstronny. Pojawił się jeszcze jeden temat i to już zostawię sobie na taki deser, a mianowicie konsolidacji rynku. Jest w Polsce kilka różnych organizacji, które oferują możliwość łączenia pod jednym brandem sieci biur rachunkowych. I tutaj tej tematyce też się uczestnicy kongresu przyjrzeli, także wcale niekoniecznie trzeba prowadzić samodzielnie działalność, można się połączyć w nieco większą grupę, zyskać jej wsparcie, dostęp do różnych narzędzi marketingowych, komunikacyjnych i tym samym odciążyć swoje codzienne działania, nazwijmy to, niezwiązane z core biznesem biur rachunkowych. Okej, słuchajcie, dobrnęliśmy do końca. Ja mam nadzieję, że ten kongres zostanie zorganizowany w podobnym charakterze w przyszłym roku. Wiedzy dużo, bardzo ciekawe wystąpienia i mimo tego, że niektóre wystąpienia były czysto produktowe, czyli pokazujące, jakie rozwiązania na rynku są dostępne, z których mogą korzystać biura rachunkowe, to były to wystąpienia, które nie były nachalne. I ja tutaj odebrałem bardzo dobrą taką moją własną opinię tego wydarzenia, że mimo tego, że mieliśmy prezentację konkretnego produktu, to zainteresowanie uczestników kongresu tego typu prezentacją akurat było tutaj na dosyć wysokim poziomie. Także można połączyć prezentacja, prezentacje produktowe z merytorycznymi wystąpieniami, z merytorycznym ogólnym przebiegiem całego wydarzenia i jak widać, obszar biur rachunkowych jest tutaj na tego typu kombinacje bardzo podatny. No dobrze, piętnasta minuta wybiła. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście dzisiaj ze mną. Mówił do Was Wiktor Doktor, a to był podcast B S S bez tajemnic.